Siemanko w tym nowym dniu. Słuchajcie, chciałem wam od razu na początku podziękować za tyle wspaniałych no, życzeń, żeby nam się tutaj dobrze mieszkało. Dziękuję bardzo. Nie spodziewałem się, że same komentarze będą jakby w tym kierunku szły za naszą pierwszą noc, że to spędziliśmy. Także dzięki bardzo. No i co, dzisiaj już jest późno. Magda wróciła z pracy. Oczywiście już chwyta się do pracy od razu. Borysek tutaj jak zwykle. Nie no tam ziomek był u niego, pobawili się, a ja co? Ja nocne, słuchajcie, jeszcze przed chwilą w Leroyu byłem, 22 zaraz, bo Leroy dłużej czynny. Co przyniosłem? No kraniki. Przykręcę i będzie pierwsza kąpiel w tej zasypiałej wannie. No, tu podłączę wylot, tutaj nalot i heja. Dobra, co tu jeszcze mogę powiedzieć? Krzesła przyszły. Magda, w ogóle taboreciki twoje przyszły. To co?
Pakowałeś?
No jeszcze nie, leżą kartony. Ja to dzisiaj takiego trochę lenia miałem, musiałem sobie w głowie poukładać. Czasami tak mam, że taki reset robię w głowie, resetuję się i myślę co dalej, mimo to, że ta robota mnie gdzieś tam goni, ale muszę sobie wszystko dobrze poukładać. No tak jak z tym kwiatem. Czy go uśpić, czy go odratować. I teraz tak, obcinam sobie te stare wszystkie, rozumiecie, tak systematycznie i wychodzi jakby nowy. Pamiętacie, była tylko jedna ta łodyżka. O, to też taki plan, nie? Dobra, ja później odpalę kamerę, pokażę wam te stołki, jak nie zapomnę. Co tu kupiłem? Kupiłem 2 metry węża, 2 metry, no odtąd dotąd, słuchajcie, 2 metry, jak tu nawet metra nie ma. Nie wiem czemu, no kurczę, lubię wszystko jakby w zapasowe, w zapasie mieć. Więcej, więcej, coraz więcej, nie? To chyba choroba, wiem, dobra. Dobra, słuchajcie, no to zabieram się, owijam to teflonikiem. Ten gwincik, nie wiem gdzie go mam, gdzieś go przyniosłem, o tu jest. Kupiłem teflonik, owinę, wkręcę tutaj i wkręcę wąż pod ten kran i czysto teoretycznie będzie woda. Dobra? Wiem, proste zwałka, nie? Dobra, nieważne. Ważne, że będzie woda, będzie można się wykąpać i będziemy tak w tą łazienkę mieli. No powiem wam od razu szczerze, nie ukrywając, 2 miesiące bite. 2 miesiące jej nie ruszam, są inne rzeczy. Chcę się wbić na elewację, a tam mam jeszcze remont w tamtym mieszkaniu. Jeszcze u mojego ziomeczka zacząłem, gdzie też są różne etapy malowania. I tak kurczę, mimo to słuchajcie, jaka dzisiaj w ogóle jazda była, nie? Pojechałem do ziomeczka tam poszpachlować, wracam. Drugi raz poszpachlować tam, bo tam ta linia jeszcze raz musiałem zrobić. Wracam, a tam jest wszędzie plac budowy, non-stop napieprzają te nowe bloki. Walą ich normalnie, wyrastają jak grzyby po deszczu te bloki.
Niby kasy nie ma, niby nikt nie kupuje, niby tam te kredyty na 2% jeszcze nie wbiły się, ale budują, chyba przygotowują nam tanie mieszkania. Jakich tyle budują. Mniejsza z tym, jedzie sobie do wielki dostawczak, rozumiecie, no nie miałem gdzie zjechać na tym placu budowy, no to się wpieprzyłem tymi kołami w taki, wiecie, utknął, dobra, tam wyjechałem, nie, ale mniejsza z tym. Ruszam, piszczy wszystko, trzeszczy. Kurczę, słuchajcie, staje całe koło uwalone, wszystko w tej Hondzie. Pojechałem na myjkę, bo jadę i wszystko trzeszczy, wiecie, kamlot się dostał między blacha a tarczę, nie? Wyje, huczy i ja, wiecie, zatrzymałem się na ulicy, wsteka do przodu, no nie chcę wyleźć. Pojechałem na myjkę ciśnieniową, jadę tym karcherem. Szkoda, że nie miałem kamery akurat, bo nie wziąłem kamery, bo mówię, szybka akcja u ziomeczka, raz, dwa, wiecie, oszpachluję, nie? Mówię, no to nie ruszam się, cofnę się do chaty i później zacznę nagrywać, ale tak jakoś lenia miałem z całego dnia i nie nagrywałem w sumie, dopiero teraz w nocy odpalam kamerę. Pokupywałem parę rzeczy na internecie jeszcze, no to jak dojdą, to wam pokażę. Wiecie, trzeba też czasu i posiedzieć przy tym, wiecie jak to jest. No i wcisnę tym karcherem, rozumiecie, w te, no nic nie ma, nie? No dobra, no trochę się przejechałem po tej myjni, wszystko dalej trzeszczy, harczy, nie? Wpadam na inną myjnię, mówię, może rozruszałem tym karcherem, może drugi raz, no to drugi raz jadę te koło, wiecie o co chodzi, te 2 minuty pociśnienie w te hamulce, między te, nic nie ma, kurczę, w końcu się no okazało, że musiałem zwalić koło. Jeden zacisk śrubę odkręciłem, drugi popuściłem, odchyliłem, wypadł. Mówię, kurczę, prosta akcja. Wiecie jak to jest. Dobra, koniec tego gadania. Pokażę wam te fajne stołki, które kupiliśmy. Jeszcze tak szybciutko. Nie są skręcone. Żeby już nie ten. Gdzie ta Magda uciekła? Kochanie, jesteś gdzieś tu? Taki wielki dom. Ty nie ma jej. To w garderobie pewnie było. I o ty. Jest taki syfek tu jest, nie? Jeszcze nic nie ogarnięte. Nawet telewizor leży tam. No nie ogarniałem dziś. A, szafa niedługo będzie wlatywać, także będzie mega super. Są tu kartony. Zobaczcie. Dwa taboraciki. I teraz wam powiem tak, bardzo mi się podobała ta kuchnia. Bo podoba mi się, powiem wam, ta kuchnia. Dobrze jest zrobiona. Ludzie jak przychodzą, no to mówią, że też jest fajnie zrobiona. No to mówię, wszystko ładnie, idealnie. Tylko druga strona medalu, że Magda sobie nie pozwoli, ja wam to chyba mówiłem, nie pozwoli sobie, żeby tam nie było stołu. No i został stół zaprojektowany, słuchajcie, prawie metr na 50 centymetrów. O, gdzie ja tu świecę? Metr na 50 centymetrów będzie trzeba tam jeszcze dorzucić, nie? Czyli ta kuchnia będzie ogólnie mała. Nie wiem, jak to się otwiera, jak oni to zakleili, kurczę. Gdzie jest Max, że on piszczy? Poczekajcie, bo Maksiu piszczy.
Maksiu, co się stało? A, bo ty paróweczkę wyczuwasz. Daj gryza. On jak wyczuje coś dobrego, to nie da spokoju. Będzie, wie, że jest jedzenie, będzie piszczał tam. Dobra. Jak pies je, to nie szczeka, nie? Dobra, słuchajcie. Otwieram i zaraz wam pokażę. Dobrze, kochani, otworzyłem jeden, drugi jest taki sam. Tutaj jest taborecik z metalu spawany. Tutaj ten zamsz, to on tak będzie, wiecie, jak się, nie? Jak go się tam przejedzie, to on tak będzie, nie? Wiecie? No ale ładny, miękki przynajmniej, nie? Taborecik do własnego montażu, no bo to się ściąga ogólnie. O, tak to wygląda od dołu i trzeba śrubki przykręcić. Tak go wysyłają. Nie jest jakby... O, i kolor się wybiera. Wiecie, o co chodzi? Czy wygodny? Nie wiem, nie siedziałem na nim. Nie, no spoko, powiem wam, nie jest źle, gitara, nie? No i słuchajcie, no i dobra, mniejsza z tym, pokażę wam. Tu te taboreciki będą tu, jeden, drugi. Gdzie te krzesło fizycznie, odsunę je. 50 cm w tą i prawie metr w tą i noga. I taboreciki będą pod to, a wysokość będzie pod te taboreciki. Czyli jak wygodnie się będzie siedzieć. Może być, będzie niżej nawet od blatu. Tak to wygląda. No i dobra, to na tyle tej wrzuteczki. Do następnej. Yo! Yo! A póki jestem jeszcze, to tak. Słuchajcie, nie piszcie mi, kochani, o kierownicę z Xboxa 360, bo ktoś się z widzów do mnie odezwał. Pozdrawiam. I już ją sprzedałem za 100 zł i ktoś jeszcze zapłacił za wysyłkę, także już jej nie mam, bo troszeczkę mi je zasypujecie i cały czas muszę pisać, mimo to, że nie ogłaszałem, czy nie sprzedam. Co, ten box się rozwalił z Orange'a, ale to dostałem od razu numer, jutro idę sobie wymienię, dostanę od ręki. Biurko dzisiaj sprzedałem, te małe Boryska białe, wystawiłem na OLX-a, słuchajcie, i 8 dych ktoś za nie dał. Tam jeszcze nowy blat dorzuciłem, bo miałem akurat do tego biureczka, bo akurat dostał te biureczko w prezencie. Coś jeszcze miałem mówić tutaj wam, czy nie? Co się wydarzyło albo co mamy? Dobra. Aha, to kupiłem. Pamiętacie to? To, co przysłali? Tak pogięte? No wymienili, ale powiem wam, że tak samo przyszło spakowane, tylko lżej taśma była zaciągnięta.
Mówię, kurczę, no też ręką te włoski musiałem tam prostować, nie? Ale mówię, kurczę, już nie będę odsyłał normalnie, mówię, przyślą następne tak samo spakowane folią zaciągniętą. No dobra, co Maksiu, nie ma już tam jedzonka, nie ma już, wszystko zjadłeś. Parówę wciągnąłeś razem ze mną i tak to wygląda na tyle. Dobra, do następnej wrzuty, heja. A tu jeszcze, patrzcie, co Magdalenka robi. Po pracy do pracy i wkłada na wieszaki, bo doszły. Jak pokazywałem wcześniej. Także, no, bez Magdy ta robota by nie szła, to wiadomo. Dobra, do następnej wrzuty. Słyszycie to, kochani, razem ze mną? Mamy wodę na pustyni! Taki pająk tu zrobiłem. Słuchajcie, nawet kupując kraniki złe dobrałem, bo dwa czerwone wziąłem. Jest taki pajączek zrobiony. Instalacja MacGyvera. No i działa wszystko. Odpływ oddaje. Napełniamy wannę ciepłą wodą. Full wypas. Borys, kąpać się.
Ona działa?
Działa, działa. Masz wannę w domu.
Mały, mały.
Luksus!
Mały wanna, ale ja lubię takie wanny, bo później możesz relaks robić.
To może będziemy rezygnować z tego słoki i będzie wanna.
No, wannę to bym moment wstawił, nie? Bez problemu. Dużą wannę kupuję, wstawiam, zabudowuję i jest.
A w projekcie była, nie? Był prysznic i wanna tutaj narożnikowa.
Ale później, kiedy już będzie brudniej, tylko wejdzie się, to wszystko będzie w wodzie, a woda cię dotyka. Ale możesz wypłukać i wlewać jeszcze raz.
No pewnie, że tak.
Jeszcze raz, dwa razy, tak?
Tak. Kto będzie się kąpać w łanie?
Także zaraz.
Ty się będziesz kąpać, Borys.
Nie, bo wy mówiliście, że to jest ciepła woda, a ja nie lubię ciepłej wody.
Wleję ci zimną. Magda! Nie szczekaj na pana. Dobra, to na tyle. Do następnego filmu, gołąbki. Woda jest. Wszyscy są zadowoleni i uśmiechnięci. Nawet Magda. A ten uśmiech jest dla mnie bezcenny, czyli wiem, że w dobrą stronę idę. Do następnego filmu. Cześć. Siemanko, w tym nowym dniu zaczynamy vlogowanie naszego dnia. Obudziliśmy się o godzinie... O której, misiu?
7 z kawałkiem.
Tak, o 7:00. Borysek już jest, gremlinek. A, mój gremlinek. Madzia, my już po zakupach kupiliśmy na śniadanie sobie kurczaka.
Bułeczki jeszcze cieplutkie.
Świeże bułki. Trochę ciasto, akurat z przeceny, także dzisiaj je musimy zjeść. Dwa rodzaje.
Do kawy.
Kawkę wypijemy i zabieramy się dzisiaj ostro za robotę. Musimy troszeczkę tego burdelosa stąd jakby usunąć. No to dobra, to do następnej wrzuty. Zaczynam remontować. Szybka akcja będzie tutaj, raz, dwa. Powierzchowny remoncik, ale tak, żeby oddać mieszkanie do TBS-ów, to musi być ładnie wymalowane, czyste, schludne i musi wszystko działać. Także zabieram się za to. W takim stanie jest generalnie. Trzeba to wszystko porobić. Pozabieram ostatnie swoje graty. No to działam. Działam raz, dwa, żeby tutaj kasę zawinąć i żyć dalej. Yo, do następnej wrzuty. Tam w domu troszkę porobiliśmy. Co? Przyszliśmy tutaj, już jest późno. Jedzenie właśnie sobie odgrzewam, mikrofala mi daje znać. Troszeczkę tutaj też grzebiemy i robimy. Jutro ważny dzień dla mnie, wchodzą maty. W końcu będę mógł sobie siłowni używać. Ale żeby jeszcze tutaj zrobić tą siłownię, to był cały dzień praktycznie. Tu Borysek późną nocą sobie gra, czy ogląda. Tak to wygląda. Tu już łóżko przenieśliśmy do innego pomieszczenia. Garderoba już jest posprzątana prawie że na fulla. I tak pomału, małymi kroczkami działamy. Tak nasze kąpielicho wygląda. No i co? Tak to jest. No i słuchajcie, mówię, jutro trzeba cały sprzęt wywieźć. Kupiliśmy maty, to jest dla mnie najważniejsza rzecz w sumie w całym domu. Jak wiecie, ja zaczynałem od siłowni, żeby ona była bardzo profesjonalna. Tu już tam troszkę Borysek ćwiczył. Tu mamy te piłki 50 cm, 65, te duże, też do ćwiczeń. Tu telewizor leży do powieszenia przygotowany. No i mówię, będzie to zajmie cały dzień. Maty wzięliśmy, kupiliśmy, słuchajcie, profesjonalne, nie oszczędzaliśmy pieniędzy, to jest na całe życie. Wiecie, to jest jeszcze strop, żeby nie pękł, żeby rys nie było pod spodem. 3 cm grube, profesjonalne maty, puzzle. Będziemy je układać, noski będę odcinać i wam wszystko pokażę. Zawsze marzyłem o takiej profesjonalnej siłowni, w końcu będzie jutro gotowa. Dobra, to na tyle. Do następnego filmu. Cześć, trzymajcie się, hejka.